Magdalena Fularczyk-Kozłowska i Natalia Madaj, złote medalistki Igrzysk Olimpijskich. Do ostatniej sekundy trzymały polskich kibiców w emocjach. A potem ogromna radość i łzy szczęścia. Złoty medal zdobyty.
No tak, tak było. <laughs> Potwierdzam. Znaczy piękne, piękne, niezapomniane chwile, do których cały czas wracamy, cały czas nimi żyjemy. Spełnienie naszych najskrytszych marzeń, bieg pojechany perfekcyjnie, coś, co sobie po prostu wyobraziłyśmy, wytrenowałyśmy i wyśniłyśmy.
Przygotowywały się panie w Ośrodku Przygotowań Olimpijskich w Wałczu. Tak naprawdę to mówicie, że to drugi dom.
Tak, na pewno Centralny Ośrodek Sportu, Ośrodek Przygotowań Olimpijskich w Wałczu to jest nasze ulubione miejsce. Na pewno fajnie się tam trenuje, czujemy się jak u siebie w domu. Super warunki naprawdę dla wioślarzy i tor wioślarski i jezioro, także przebywamy tam bardzo długo, ale to nie jest taki obóz jak czasami za granicą, że się tęskni, bo wiadomo, że jest się u siebie i fajnie się tam trenuje.
Jak zachęcicie młodzież do trenowania tej trudnej, acz pięknej dyscypliny?
Przede wszystkim wioślarstwo to może i ciężki sport, ale sport dający dużo satysfakcji takiej psychicznej, ale także i fizycznej. To tężyzna fizyczna, która w dzisiejszych czasach ma jakby duże znaczenie. Wszyscy chodzą na siłownię, a my zapraszamy na wiosła. Przede wszystkim też wioślarstwo to taka dyscyplina, że nie tylko my pływamy na łódce, ale także i biegamy, jeździmy na rowerze, pływamy, jest tego tak dużo, a po drugie natura. Przede wszystkim obcujemy z piękną naturą, pływamy na cudownych akwenach, no sama przyjemność.
Serdecznie zapraszamy do Ośrodka Przygotowań Olimpijskich w Wałczu.
Na pewno się pojawimy, tak jak mówiłam, to nasz drugi dom, więc od maja do właściwie września cały czas tylko Wałcz. Tak jak mówiłam, z chęcią przyjedziemy, bo czujemy się tam jak w domu.
Serdecznie dziękuję.
Dziękujemy i pozdrawiamy wszystkich.